Jakieś 1,5 metra. Jeden punkt od drugiego. Wpadł taki piękny zestaw. Zobaczcie. Kulka ołowiana i guzior. Numer na ID jakieś 60, o, 68 było. Tak, monetka. Mamy monetkę i zaraz zobaczymy, co to jest. Przejechałem łopatą tak, no one penny, dokładnie. A mamy 1919. Tak, czyli to będzie George. Dokładnie. No nic, jedziemy dalej. Wychodzi tutaj troszkę około pierwszowojennych monetek, około 1917, paręnaście do 20. No ciekawe miejsce. Dobra, jedziemy dalej. Widzimy się koło kolejnego dołka. No to jest ładnie kopnięta monetka. Idealnie. Idealna głębokość. I dokładnie tutaj widzicie, pod taką warstwą ściągnąłem tylko, pojawiła się, o nie, myślałem, że dwie monetki. I pojawiła się monetka. Co to za monetka? One penny. A jakże? Kogo mamy? O panie. Ładny stan. Kolejny dołek. I przeciąłem na pół. Wyszedł nam taki to sygnał. Troszkę taki byle jaki był. Postanowiłem go kopnąć. I wyszedł chyba George VI. Nie wiem, wygląda tak z facjaty troszkę. No ale nie jestem w stanie go przeczytać teraz. Chyba tak, George 3 jest tam szóstka jakaś. No i przed chwilą z dołka wyszedł krążek. Jeszcze nie wiem, co to takiego. Zaraz zobaczymy.
Tak, George VI chyba. Będzie to George VI. No super. <laughs> Ok, jedziemy dalej. Zobaczymy, czy jeszcze uda coś się nam trafić. No i przed chwilą tutaj z tego dołka już go zakopałem. I tu następny. To jest dokładnie jakieś 1,5 metra. Jeden punkt od drugiego. Wpadł taki piękny zestaw. Zobaczcie. Kulka ołowiana i guzior. W każdym razie dowiem się, co to za guzik i napiszę pod spodem. Ale super. No i mamy kolejny dołek. Słoneczko powoli zachodzi. I trafiliśmy co? Trafiliśmy Half Crown Elizabeth druga. Kurde, pierwsza taka w życiu moja monetka. Ale super, kurde. Świetny strzał. I kolejny dołek. I wyszło nam takiej wielkości kawałek metalu. I będzie to 1917 już widzę. No to będzie George. Oczywiście. George V. Znowu pierwsza wojna światowa. No troszkę tu jest nagubione tego z tych lat. Może jeszcze coś wleci pierwszowojennego. Dobra, nic, szukamy dalej. I zobaczcie. Jeden dołek i dwie monetki. To jest raczej na 100% George V. Tutaj to było moje pierwsze kopnięcie z George'em przed chwilą. A tu zaraz obok był sygnał następny. I mamy George'a V. Tak, George V. Może tutaj będzie łatwiej odczytać. O, jak ładnie skupiło. Dobra, tutaj może łatwiej będzie odczytać, który rocznik to jest. Zaraz przeczyszczę.
1917. No. Pierwsze wojenne monety tutaj wychodzą. Ciekawe, co tu się działo wzdłuż. No ładnie, no. Dokładnie te roczniki tu wychodzą. Świetnie. Jest temat. Szukamy dalej. Zobaczę naokoło na programie Deep, ale raczej tak głęboko tutaj nic nie wychodzi, żebym musiał szukać do pół metra. Ale kto wie. Dobra, widzimy się przy następnym dołku. No i praktycznie na odchodne, bo już się zaczyna robić dość ciemnawo. Ta lampa dość dobrze zbiera po prostu światło. Trafiła mi się monetka, ale nie wiem, nie widzę dobrze. Po prostu ją oczyszczę i no i wam pokażę na zdjęciach. Ale wielkością to jest chyba pół pi, ale przypomina mi Elizę Orzeszkową naszą drugą. Chyba z facjaty, no coś nie może skupić. W każdym razie oczyszczę, zrobię zdjęcie, no i pokażę. Ok, czyli tak wygląda moje podsumowanie z tego małego poletka, które widzieliście. To nie jest tak, że nie kopię śmieci, bo śmieci też są. Czyli jakieś ołowie, guziki, no, kawałki jakichś blaszek. Trochę tego jest. Co prawda niedużo, ale wiadoma sprawa, no, pod różnym dźwiękiem różne znajdki mogą się trafić. No a tak z ciekawszych rzeczy, no to ta moneta, tej nie byłem w stanie odczytać, ona jest dość stara, no bo jest całkiem zjechana, praktycznie nic na niej nie ma widać. No ale ona tu jest z tych wszystkich najstarsza, chociaż nie mogę jej zidentyfikować. Tak, poza tym to ta jest 1882 Wiktoria. Tu są wszystkie Wiktorie, czyli trzy w sumie. Jedna jednopensówka, dwie półpensówki. Tutaj się trafił George VII, a przepraszam, Edward VII. Tak, tutaj już te jednopensówki, które tu widzicie na środku, to jest George V. Nie wpadła żadna półpensówka. Nie wpadła, nie, tym razem nie. No i tutaj tak, George VI, One shilling, nie, przepraszam, dwuszylingówka. To jest 3 pence. No i tutaj jest jednopensówka, no i nasza Elizabeth, czyli half crown, to jest 10p, które obecnie jest jeszcze w obiegu. 3 pensówka, dwie dwupensówki, a tu już, które obecnie są w obiegu, też te dwie. No i półpensówka już dawno wyszła z obiegu, ale ładna znajdka, fajna, ta mi się podoba. Fajny stan, 56 rocznik. No i z tych najlepszych znajdek, no to oczywiście co? Dwa George, piąte, sixpence i one shilling. Świetne znajdki. Tutaj widzicie posrebrzany guzik. No i kulka muszkietowa. No, także tyle wyszło z tego poletka, które tam widzieliście które wcześniej Wam pokazywałem. Także do następnego.